Witam Państwa serdecznie, moimi gośćmi i Państwa są dzisiaj Adam Skórnicki i Miłosz Ratajczak z Unii Leszno.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, przypomnijmy sobie jeszcze pokrótce to, co działo się w zeszłą niedzielę na stadionie Alfreda Smoczyka, bo mieliśmy, przynajmniej w mojej ocenie, jeden z najlepszych meczów, najlepszych widowisk żużlowych w ostatnim sezonie. Jak po jakimś czasie odbieracie to, co działo się na Smoku w od-, ostatnią niedzielę?
No przede wszystkim cieszymy się, że tak licznie e, przybyli kibice naszej drużyny i, i nie tylko naszej, w ogóle Speedwaya. E, od razu było widać, e, że też działo się dużo na torze. No mecz e, wspaniały, scenariusz rozpisany tak, że Alfred Hitchcock by się nie powstydził. E, początek meczu e, jakby nie po naszej myśli, wykluczenie Nicki Pedersena, strata sześciu punktów, taktyczna, no i środek i końcówka meczu już bardziej po naszej myśli, aczkolwiek nie do końca zgodnie z tym, co, co sędzia widział. Ale cieszymy się, że jest dziesięciopunktowa zaliczka i ciężko pracujemy na to, żeby w najbliższą niedzielę te dziesięć punktów przewagi wystarczyło do tego, żeby dojechać do finału.
A jak wy w parkingu reagowaliście na te różne trudne sytuacje, bo sześć punktów dostać po pięciu biegach na dzień dobry to jest fatalny początek. Były jakieś mocne rozmowy?
Nie, przede wszystkim no, mieliśmy w parkingu takie uczucie, że, że nie do końca możemy zapanować nad, nad decyzjami sędziego i, i w pewnym momencie no, tylko, tylko stwierdziliśmy, że, że gorszych decyzji już nie może być i że w końcu ten mecz musi się ułożyć i, i obrócić na naszą korzyść. No więc mimo, że było, było ciężko, to przede wszystkim staraliśmy się zachować spokój, bo no, znamy, znamy swoją moc, znamy wartość zespołu, no i wiemy, że przede wszystkim liczy się, liczy się zespół, żeby, żeby wygrywać i tak też zawodnicy do tego podeszli. Było widać, że starali się współpracować ze sobą i na torze, i w parkingu, żeby, żeby ten, ten końcowy sukces przyszedł do nas w końcu.
Adam, a powiedz mi, jak takie z poz-, z perspektywy zawodnika absurdalne wykluczenia wpływają na to, jak żużlowiec podchodzi do kolejnych wyścigów? Bo wyobrażam sobie Damiana Balińskiego zjeżdżającego do parkingu po, po upadku Artioma Łaguty, który jest przekonany o tym, że szykuje się do powtórki, po czym otrzymuje informację, że jest winny upadku i nie pojedzie. No przecież to świętego wyprowadziłoby z równowagi.
No dokładnie i <clears throat> do te, dla, dlatego też Damian nie, nie wystartował w biegach nominowanych. No jest to, jest to duża, duże obciążenie dla zawodnika i jest to, jest to dużo też duża kara dla zawodnika za coś, czego nie zrobił, więc no nie dosyć, że, że stracił ten czy punkt, czy punkty w tym wyścigu, w którym został wykluczony. Do tego nie wyjechał jeszcze do piątego wyścigu. No szkoda, że takie decyzje są właśnie w bardzo ważnych meczach, bo zawodnicy ciężko pracują cały sezon na to, żeby, żeby wziąć udział w playoffach, w finałach i, i nagle gdzieś tam wkrada się trochę niesprawiedliwości, no ale no tak, tak było, jest i, i niestety będzie. I zawodnicy i, i, i my musimy z tym wszystkim jakoś sobie radzić. Cieszymy się, jeszcze raz powtórzę, że, że udało się pięćdziesiąt punktów zdobyć i teraz jedziemy do Tarnowa, gdzie, gdzie nasz skład będzie jeszcze bardziej <clears throat> okrojony. No ale taka, taka część sezonu, kontuzje i miejmy nadzieję, że, że uda nam się obronić tą przewagę.
Właśnie wspomniałeś o składzie, to jest pytanie, które zadają sobie teraz kibice. Na kogo możemy liczyć? Na pewno w kontekście niedzielnego meczu, a którzy zawodnicy walczą jeszcze o powrót do zdrowia?
Na pewno nie możemy, znaczy na pewno wiemy tyle, że nie wiemy nic. <laughs> Do niedzieli, do, do, do godzin południowych czy, czy godziny trzynastej to praktycznie dopiero wtedy się rozstrzygnie, kto w tych zawodach będzie w stanie jechać, będzie w stanie walczyć, bo przede wszystkim potrzebujemy zawodników, którzy będą w stanie ukończyć wyścigi, bo jak wiemy i, i po stronie tarnowskiej, i, i po naszej stronie wiele kontuzji, no i musimy wybrać tych zawodników, którzy, no, którzy będą mieli przede wszystkim siłę dojeżdżać do mety.
Na bardzo długim tarnowskim torze.
Dokładnie tak.
Adam, no, szczególnie, szczególnie wiele wątpliwości dotyczy Kennetha Bjerre. Jak wygląda jego leczenie na ten moment? Bo o tym rozumiem, czy, czy pojedzie w meczu w Tarnowie, przekonam się w niedzielę.
No, zawodnicy w miarę możliwości korzystają z zabiegów rehabilitacyjnych w Danii. Duńscy zawodnicy. Mikkel Michelsen jest zdecydowany też w przyszłym tygodniu przyjechać do Polski, żeby spróbować tutaj naszych metod. No i miejmy nadzieję, że, że, że będzie gotowy na, no na pewno nie na ten mecz w Tarnowie, ale że, żeby był gotowy już na, na kolejne nasze mecze play-off. No sytuacje nie są, nie są tutaj wesołe, musimy, musimy niestety no, liczyć na to, że, że naprawdę uda nam się taktycznie dobrze rozegrać te zawody w Tarnowie, awansować do finału i, i za te dziesięć kolejnych dni będziemy mieli więcej, większą liczbę zawodników sprawnych do jazdy.
Mhm. A co właściwie dolega Kennethowi Bjerre? Czy to jest tylko i wyłącznie bark?
No, to nie jest tylko i wyłącznie bark, ale, ale na, na to, na ocenę tego jeszcze, jeszcze jest za wcześnie. Myślę, że około piątku poznamy wszelkie, wszelkie dolegliwości, jakie, jakie go e, trapią, ale jego występ stoi pod bardzo dużym znakiem zapytania.
Mhm. Adam, wspomniałeś nieraz, że do Tarnowa w fazie play-off pojedziemy na wojnę. Patrząc na to, jak nerwowym było to spotkanie w ostatnią niedzielę w Lesznie, no to czy spodziewasz się powtórki takiego scenariusza? Taśm, wykluczeń, upadków?
Tego, co było u nas?
Tak.
No to ten, ten mecz już mm, można było zauważyć gołym okiem, że, że różnił się diametralnie od, od, od większości meczy w, w fazie zasadniczej. No i nie innego scenariusza spodziewam się w Tarnowie. Będzie na pewno bardzo gorąco i, i będzie wiele się działo. Eee, regulamin jest obszerny i, i wiele, wiele rzeczy jest tam zapisanych i na pewno jeżeli będzie taka możliwość, to, to ten regulamin będzie wykorzystywany.
Mhm. Miłosz, my na tę wojnę do Tarnowa zabieramy sporo leszczyńskich kibiców.
No tak jest, tak jak tutaj prezes nasz wspominał, że ósmym zawodnikiem Tarnowa był, był pan sędzia, to na pewno no, Adam nie zaprzeczy, że ósmym zawodnikiem e, Unii Leszno byli kibice, tak, którzy ponieśli zawodników, zresztą no, i Tobiasz, i, i Piotruś chociażby w wywiadach bardzo to podkreślali, że ich to zagrzewało, dlatego też e, taka akcja, inicjatywa z naszej strony, żeby tych kibiców do tego Tarnowa na ten jeszcze trudniejszy mecz też pojechało dużo. Stąd tutaj dzięki wsparciu kilku firm z Leszna i także sam, sam, sam klub, no, organizujemy taki wspólny wyjazd autobusami oraz samochodami osobowymi. Koszt takiego wyjazdu to jest maksymalnie siedemdziesiąt złotych, to wszystko zależy, jak nam się uda te autobusy ustawić. Już teraz bardzo mocno, bardzo, bardzo dziękujemy firmie Farm to Farm, firmie Eurocomfort, firmie Mila Travel, firmie Piekarnia Cukiernia Gawlicki, firmie Coca-Coli, no i, i tutaj też zarządowi klubu, że wspierają tych kibiców w tym wyjeździe. Wciąż się można zapisywać. Koszt takiego wyjazdu, transport autobusem oraz bilet to jest maksymalnie siedemdziesiąt złotych. Wszystko może się okazać, miejmy nadzieję, że może uda się troszeczkę taniej, czyli siedemdziesiąt złotych. Wszystko, co kibice muszą zrobić, to już najlepiej jak najszybciej zapisać się na ten wyjazd, wysłać maila na adres info małpa jeden dziewięć trzy osiem kropka p l z imieniem, nazwiskiem, PESEL-em i tam zaznaczyć, czy wybieramy się autobusem, czy, czy własnym transportem. Szczegóły dotyczące tego wszystkiego pojawiają się także na waszym portalu, na naszej stronie internetowej, na stronie kibiców. No, muszę powiedzieć, że już jest bardzo duże zainteresowanie i, i to chyba będzie największy wyjazd do Tarnowa naszych kibiców, jaki pamiętam.
Na pewno będzie największa liczba autobusów. No, bardzo byśmy chcieli, żeby tych kibiców było tam jak najwięcej, żeby wspierali głośnym dopingiem zawodników i faktycznie byli może ósmym, a nawet dziewiątym zawodnikiem drużyny.
A tych z Państwa, którzy, którym nie będzie dane pojechać do Tarnowa i pasjonować się tym widowiskiem na żywo, zapraszamy na transmisję w Radiu Elka. Dziękujemy serdecznie naszym gościom. Adam Skórnicki, Miłosz
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Ratajczak. Do widzenia.